The 13th Sabbath offering doesn't mark the beginning of mission giving in the Adventist Church.
Pierwsze dary 13 soboty nie wyznaczają początku składania darów misyjnych w Kościele Adwentystów, ponieważ fundusze na misję zbierano już od 25 lat.
Adventists have been giving mission offerings for more than 25 years.
The General Conference
Urzędnicy sekretariatu Szkoły Sobotniej przy Generalnej Konferencji postanowili, że powinno się sfinansować projekt wypraw misyjnych na wyspy Oceanu Spokojnego.
brethren in the Sabbath School Department decided that there ought to be this project to send a vessel out to the Pacific Ocean to go to the island.
Otrzymali dotację, która jednak nie pokryła wszystkich kosztów i dlatego zachęcili głównie dzieci z kościoła, aby pomogły w zbiórce funduszy na budowę żaglowca, który miał dotrzeć do wszystkich wysp na Pacyfiku.
And so they got an appropriation which didn't cover the cost, but then they invited mostly the children of the church to help raise funds to build a ship that would go out to all the islands of the Pacific Ocean.
And in 1890, that ship sailed from San Francisco and a month later landed at Pitcairn, its first stop.
W 1890 roku statek wypłynął z San Francisco i miesiąc później zawitał na wyspę Pitcairn.
Virtually everyone on the island above the age of majority was baptized.
Praktycznie wszystkie osoby pełnoletnie na tej wyspie zostały ochrzczone.
The truth is that all of the Pacific Ocean was affected by the ship Pitcairn and the missionaries who went out.
Prawda jest taka, że efekty działalności misjonarskiej statku Pitcairn dało się odczuć we wszystkich zakątkach Oceanu Spokojnego.
Nearly 100 missionaries in the different voyages that went on the Pitcairn.
W różnych wyprawach na tym statku uczestniczyło prawie 100 misjonarzy.
So it was a momentous project that grew from just an idea and one man having the burden that we must go, as Matthew 28:19 tells us to do.
To był doniosły projekt, który zrodził się w sercu jednego człowieka, który chciał pójść. Jak czytamy w Ewangelii Marka, idźcie, idźcie, idźcie.
Go, go, go. Well, of course, the offering for the ship Pitcairn was the first Sabbath school project of the church.
Dary zebrane na misję Pitcairn to pierwszy projekt szkoły sobotniej w Kościele Adwentystycznym.
And years later, when the church decided that that had been a good thing, they then took up the idea of a periodic offering that would be very special and special needs in the church, and that became the 13th Sabbath offering of the Sabbath School Department.
Wiele lat później doceniono wartość tej formy wspierania misji i zdecydowano, że zbierane będą dary okresowe, przeznaczone na szczególne cele. Tak zrodził się pomysł darów 13 soboty sekretariatu Szkoły Sobotniej.
But in 1912, the General Conference voted to start a special project called 13th Sabbath Offering, in which the church would focus on a special project every quarter.
W 1912 roku Generalna Konferencja postanowiła zainicjować zbiórki darów 13 soboty, przeznaczonych w każdym kwartale na wybrany projekt.
When we have a special offering that we're all going to come together to give, we get closer to each other in doing that.
Zbieranie szczególnych darów w jednym dniu na całym świecie sprawia, że stajemy się sobie bliżsi.
The first 13th Sabbath projects tended to feature general areas of the world, such as the work in Central Africa.
Pierwsze dary 13 soboty przeznaczone były na bardzo ogólne cele, na przykład praca misyjna w Afryce Środkowej.
But very quickly, the work began to focus on specific projects, such as the River Plate Secondary School, which eventually became their college, and on the Adventist Training School in Chile, which eventually became their university.
Szybko jednak zaczęto koncentrować się na określonych projektach, takich jak szkoła średnia w River Plate, która w końcu stała się uczelnią wyższą, czy też Adwentystyczna Szkoła Zawodowa w Chile, gdzie teraz mamy uniwersytet.
Well, the Mission Quarterly actually started as a simple 8-page leaflet in which the mission offering was focused on, and a couple little stories were initiated, and most of it was encouraging people to give to mission offerings.
Na początku kwartalnik misyjny wydawano w formie ośmiostronicowej broszurki, w której koncentrowano się na darach misyjnych i zamieszczano również kilka historii zachęcających do składania tych darów. Dzięki temu Kościół na całym świecie wiedział, na czym się koncentrujemy i żaden region nie czuł się wyobcowany.
This helped the church in the world know that they were not isolated, that we needed To grow. And the 13th Sabbath offering, because it focused on projects, helped us understand the need to give to help specific people in specific places around the world.
Dary 13 Soboty poświęcone na szczególne projekty pomagają nam zrozumieć potrzebę wspierania określonej grupy ludzi w wybranym rejonie świata.
Jesus reached people through stories.
Jezus docierał do ludzi za pomocą historii.
And today, we reach people through stories.
My dzisiaj czynimy to samo.
The mission stories are told in such a way that we can visualize the individual or the group involved so that we can feel their pain and feel their joys, understand their challenges, and rejoice in their opportunities.
Historie misyjne opowiadane są w taki sposób, aby jak najbardziej przybliżyć osobę lub grupę docelową, poznać ich radości i smutki, zrozumieć stojące przed nimi wyzwania i z radością wyglądać realizacji zamierzonych celów.
The mission stories are to make us identify with others, to want to pray for them, and to want to give, to make their challenges into opportunities that will reach the world.
Historie misyjne zachęcają nas do utożsamiania się z naszymi braćmi i siostrami, do modlitwy za nich oraz wspieranie ich, by stojące przed nimi wyzwania okazały się drzwiami do nowych możliwości.
Adventists had to learn to be mission-minded.
Adwentyści musieli nauczyć się nastawienia na misję, a gdy już sobie uświadomili jej potrzebę, dzieło zaczęło się rozwijać na całym świecie.
It didn't come naturally, but once people began focusing on mission, the work around the world spread. And although the church began in North America, and in 1912, nearly all Adventists were in North America, today only 6% are in North America.
Chociaż początki Kościoła związane są z Ameryką Północną i w 1912 roku właśnie tam mieszkała większość adwentystów, obecnie tylko 6% wyznawców zamieszkuje ten kontynent.
94% of all Adventists live outside of North America.
94% adwentystów mieszka poza Ameryką Północną.
Most major Adventist institutions started very small, started with offerings such as the 13th Sabbath offering.
Większość z naszych instytucji miała skromne początki. Często powstawały one właśnie dzięki specjalnym kolektom.
Imagine a little clinic on the shores of the Amazon River that was instituted to treat the indigenous people.
Wyobraźcie sobie małą przychodnię dla tubylców na brzegu Amazonki, która dziś jest centrum medycznym w wielkim mieście.
Today it is a fully functioning medical center in a major city that influences thousands of people every year for Christ.
Każdego roku służy tysiącom ludzi w imię Chrystusa. Oto czemu służą dary misyjne.
That's what our 13th Sabbath offering and our mission offerings do. In the last 100 years, roughly 500 institutions and plans have received money from the 13th Sabbath offering.
W ostatnich 100 latach fundusze z darów 13 Soboty zostały przekazane do 500 instytucji i zborów.
Imagine the amount of work that can do.
Pomyślcie tylko, jaka praca została dzięki temu wykonana.
Each offering was a seed that is planted somewhere in the world, and each of those seeds has grown from a tiny medical clinic to a great hospital, from a tiny church to a great institution of evangelism.
Każde dary były jak ziarno zasiane w określonym miejscu na naszej planecie. I każde z tych ziaren wydało plon. Mała przychodnia stała się wspaniałym szpitalem. Niewielki zbór efektywnym centrum ewangelizacyjnym.
And each of those institutions are like trees that have grown from the seed, and those trees have branched out and planted more seeds.
Każda z tych instytucji jest jak drzewo wyrosłe z drobnego ziarna, które rozrosło się i wydało jeszcze więcej nasion.
So the cycle continues to grow.
I tak cały cykl zatacza koło.
Our offerings are seeds.
Nasze dary są jak ziarno.
Giving to 13th Sabbath offerings is even more important today than before.
Składanie darów 13 Soboty jest teraz jeszcze ważniejsze.
Imagine our church and 17 million members and many, many people who attend who are not members yet, giving to a specific focus, a specific project every quarter.
Pomyślcie o 17 milionach członków Kościoła i wielu, wielu innych uczestnikach nabożeństw, którzy każdego kwartału składają dar poświęcony na jasno określone cele.
Imagine what we could do if we all gave sacrificially to a specific project.
Wyobraźcie sobie, czego moglibyśmy dokonać, gdybyśmy ofiarnie łożyli na określone projekty.
We can pray for that project, and we can understand the people who need this work, and we can make a huge difference in the world.
Możemy modlić się za prowadzone działania i starać się zrozumieć ludzi, którzy potrzebują tego dzieła. Wspólnie możemy dokonać wielkich rzeczy.
13th Sabbath Projects are not just about brick and mortar.
Dary 13 Soboty to nie tylko budowa i zakup nieruchomości.
They're about facilitating the outreach to millions of people around the world who would never hear of the gospel.
Finansowane z nich projekty ułatwiają działania misyjne wśród milionów ludzi na całym świecie, umożliwiając im poznanie Ewangelii.
We may build a clinic in some far-off country.
Możemy zbudować szpital w jakimś dalekim kraju, ale to lekarze i pielęgniarki pomagają potrzebującym i właśnie na tym polega misja.
It's not the building, it's the doctors and nurses treating people in need. And that's what mission is about. World mission isn't just another pot into which we cast coins.
Misja światowa to nie kolejna puszka, do której wrzucamy monety.
It is God's commission telling us to go.
To Bóg, który posyła nas, abyśmy poszli.
Pour sauver chacun de nous.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.